Jeżeli znacie grę Slime Rancher, to z pewnością wiecie, że na mapie można znaleźć takie dziwne roślinki. O co z nimi chodzi i co z nimi zrobić? Ja jestem Soka, a tego dowiecie się w dzisiejszym filmie. Ale zacznijmy od początku. Na mapie, a konkretnie na Glass Desert, możemy znaleźć tak zwane Oasis Buds. Potrzebują one wody. Nie może to być niestety zwykła woda. Potrzebujemy antycznej wody, czyli takiej świecącej. Skąd ją wziąć? Na mapie znajdziemy 4 fontanny. Tyle że w nich nie ma wody. Ale jest jeden sposób, aby ta woda się pojawiła. W okolicy każdej z nich możemy znaleźć takie posągi. Po 3 na każdą fontannę. Coś wam może przypominają? Tak, są to podobizny slime'ów. Musimy więc włożyć w nie odpowiednie kryształki. Są to kryształki Tangle Slime'a, Rock Slime'a, Mosaic Slime'a oraz Dervish Slime'a. Kolejność nie ma znaczenia. Po włożeniu kryształków stanie się to. Pamiętacie te roślinki z początku filmu? Teraz, kiedy mamy już antyczną wodę, możemy je nią podlać. Tyle że trzeba się spieszyć, bo mamy na to tylko 30 sekund. Po tym czasie świecąca woda zmieni się z powrotem w normalną, a my będziemy musieli pylać z powrotem do fontanny ponową. Dlatego lepiej wcześniej wiedzieć, gdzie są, żeby bez sensu nie plątać się po mapie. Jeżeli nie wiecie, gdzie ich szukać, przygotowałem dla was specjalną mapkę, którą znajdziecie na moim Discordzie. Link w opisie. To w zasadzie tyle w dzisiejszym filmie. Zachęcam do subskrypcji kanału, miłego podlewania i żebyście szybko biegali, bo 30 sekund to naprawdę mało.